Hej, cześć, witajcie, z tej strony gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Brotato, moi drodzy. I zaczynamy oczywiście kolejny odcinek, w którym będziemy grać znowu jednorękim, ponieważ chcieliście, żebym zagrał jednorękim i nie graliśmy jeszcze na drugim poziomie trudności, więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. E, mamy też właśnie te nowe brońki, których nie było wcześniej, na przykład kusza, która zadaje osiem obrażeń, ma trzysta pięćdziesiąt zasięgu, czyli całkiem sporo, e, bo pistolet, no, pistolety wiadomo mają tam pięćset, czterysta i tak dalej, ale niektóre mają krótsze e, zasięgi, na pewno te wręcz. Tutaj o trzysta, trzysta pięćdziesiąt, tu ma trzysta, no to nie jest aż tak najgorzej, w sensie y, są też inne brońki. Ostatnio robiliśmy ze strzelbą, y, przypominam o, czym, o tym, że oczywiście kusza ma odrzut, no i po trafieniu krytycznym przebija do jednego raza, czyli przeciwników oczywiście w linii pionowej. E, weźmiemy sobie oczywiście niebezpieczeństwo dwa, nie planuję przejść oczywiście niebezpieczeństwo dwa, ale kto wie, co z tego wszystkiego wyjdzie. Pojawiają się nowi wrogowie, pojawiają się potwory elitarne i hordy, więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Na razie strzelamy oczywiście w standardowych przeciwników i zdobywamy sobie jakieś tam podstawowe doświadczenie. Jeśli chodzi oczywiście o naszą umiejętność, zobaczymy ją pewnie dopiero później, jeśli chodzi o przebijanie, bo myślę, że będzie ciężko to zrobić w pierwszej fali, gdzie jest bardzo mało przeciwników, ale no zobaczymy. Dobra, niestety nie udało się tego zebrać już, pięćdziesiąt pięć. No i to, co ja będę chciał zrobić, to na razie nie wiem, szczerze mówiąc, w co chcę iść, bo idę sobie w jakieś tam randomowe rzeczy. Chciałbym trafić broń, która byłaby fajna, w sensie, którą mógłbym wykorzystać. W sensie, dostać jakąś taką nietypową broń, jak właśnie jakaś tam, jakiś minigun, dlatego na początku będę bardzo dużo pieniędzy wykorzystywał na, e, na wymiany, żeby zobaczyć, co z tego wszystkiego jest. Spróbujmy sobie zrobić ze trzy tury i jeśli mi się nie trafi, to będę starał się zresetować grę, żeby dostać coś może lepszego. Nie wiem, czy jest jakaś szansa na to. Na tych początkowych turach, na tych początkowych falach. Zobaczymy z tego wszystkiego, co wyjdzie. Chciałbym dostać na przykład wyrzutnie rakiet, chciałbym dostać na przykład miniguna. To byłoby coś, co, co, co mógłbym y, fajnie wykorzystać, myślę. Jeśli chodzi oczywiście o jego szybkość ataku. No ale no, czy będzie mi dane? Nie wiem. Zobaczymy. Plus cztery. E, prędkość ataku. To niezależnie od tego, jaką broń będę miał w sumie. Mm, wymieniamy. <laughs> Wymieniamy. Nie wiem, czy w sumie nie lepiej byłoby wziąć po prostu, sprzedać swoją broń też. Bo nie wiem, jak to wygląda. W sumie to mogę spróbować to zrobić. Co będzie, jak przetworzę swoją broń i nie będę miał jej? Będę, będę bił czymkolwiek? Aha, po prostu nie mogę w ogóle zadawać obrażeń. <laughs> To jest dopiero challenge. <laughs> To jest challenge. Najlepszy challenge na świecie. Oszczędzanie pieniędzy na maksa. <laughs> Będę przez piętnaście sekund chodził jak warzywo w kółko. Uwielbiam! Po prostu uwielbiam. Nice. E, czyli nie, w ten sposób nie zarobimy również pieniędzy, więc nie wiem, czy jest jakikolwiek sens robienia tego, szczerze mówiąc. Tutaj akurat kusza by się bardzo przydała, szczerze mówiąc. Ale no, e, czy dostaniemy cokolwiek?
Nie, nie stać nas na nic. Dobra, trudno, zrobimy sobie to jeszcze raz. Wraz z falą nocną pojawi się potwór elitarny. O kurde. No to śmiesznie, muszę przyznać. Dobra, powrót do menu, do głównego menu. Start, zrobimy sobie znowu jednorękim. Yy, kusza, myślę, nie jest jakoś najlepsza. Spróbujemy sobie zagrać tym razem z deską. Ma szansę na eksplozję, więc czemu nie? Zobaczmy, jak działa deska. Aha. No. Eksplozja? Eksplozja radości? Nic. Nic. Jaka jest szansa na eksplozję na niej? Halo? Co tu się dzieje? Dlaczego nie ma eksplozji żadnej? No bo to są zwykłe obrażenia, surowe. To naprawdę tyle? <laughs> Naprawdę, to, to jest naprawdę tyle? Come on, to jest, to jest dziwne. Dobra, wymieniamy. Nie wiem, tam prędkość ataku zawsze jest dobra. Co ma różdżka? W sensie dwadzieścia pięć procent szansy na eksplozję. Chcecie mi powiedzieć, że żadnej szansy nie miałem? Na przykład? Co ja mogę tu w ogóle zrobić? Mogę kupować jakieś takie przedmioty, które dają i w obrażenia dystansowe, i od żywiołów, i coś tam, ale finalnie nie wiem, co będę miał nawet. To jest, to jest najgorsza rzecz, że ja nie wiem, co mi się finalnie trafi. Więc musimy tak naprawdę, mi się wydaje, rolować tak długo, aż w końcu trafimy na jakąś broń, której jeszcze nie dostałem. To będzie ciekawe. Powiem, że będzie ciekawe. Będziemy robić challenge bez itemów praktycznie. Za dziesięć, ale to nie wybucha. To, no bo to, to nie są wybuchy, nie? To, to jest zwykłe uderzenie, tak? Czy to, czy te takie niektóre z dymkiem to są wybuchy? To chyba z dymkiem, bo myślałem, że to będzie jakiś lepszy efekt. Będzie rzeczywiście jakiś ogień pokazany, czy cokolwiek takiego. A tu nie ma nic takiego. W sensie, no, no okej, no może ja się za dużo spodziewałem od deski po prostu, ale no, no, no to jestem ja. Eee... <laughs> Szybkość. <laughs> Nie wiem, co dostanę, więc... Eee... O, torba, dwadzieścia materiałów przy podniesieniu skrzynki. To też byłoby fajne, na przykład na run ze szczęściem, ale oczywiście tam nie dostaliśmy go. Dostaniemy jakąś fajną broń? Coś, coś nietypowego? Byłbym wdzięczny. Dobra, nieważne, nie, nie potrzebujemy nic. Nic nie jest nam potrzebne, spokojnie, damy sobie radę bez broni. W sensie bez, bez żadnych skilli, itemów, niczego nie potrzebujemy. Nasza postać ma wybuchającą deskę i to jest jedyne, czego potrzebuje do życia, tak? To jest, to jest jedyna rzecz, jaka jest potrzebna. Wybucha deska, wybucha. Potrzeba coś więcej? Nie. Proszę bardzo. Jak najbardziej. Wywalamy wszystkich przeciwników, bijemy po dziesięć. Przez to, że bijemy po dziesięć, to przeciwników nie ma w sekundę. Pyk, pyk, proszę bardzo. Nawet możemy bić kilku naraz, czemu nie? O, proszę bardzo. sześćdziesiąt dwa uzbieraliśmy. Yy, nie wiem, maksymalne zdrowie się przyda. Yy, nic ciekawego, nic ciekawego. Dalej nic ciekawego, biała flaga. Dalej nic ciekawego, dalej nic ciekawego, dalej nic ciekawego, dalej nic ciekawego i dalej nic ciekawego i dalej nic ciekawego. Yy, ciekaw jestem, na której fali, tak naprawdę ja w tym momencie trochę troluję, ja wiem o tym. <laughs> Ja wiem, że jak, jak yy, tryhardujecie tą gierkę, to, to wygląda jak totalne trollowanie. Yy, ale jestem ciekaw, na której fali będę w stanie dostać w końcu coś, co będzie fajne i realnie wykorzystać to, żeby odwrócić losy tej gry. Bo ja wiem, że w tym momencie to my tracimy masę pieniędzy. Z jednej strony oczywiście tracimy masę pieniędzy, bo tak naprawdę z drugiej strony patrząc, to nie wydaje, jakoś nie tracimy dużo, bo to jest tam po czterdzieści na, na falę czy coś takiego, to nie jest jakoś wybitnie dużo, tak? To nie jest jakoś tam straszne, nie są jakieś tam, o teraz osiemdziesiąt jest inżynieria, szybkość, niech będzie. Pancerz yy, obrażeń, prędkość ataku, to jest zawsze coś, co pomaga. Mamy dubeltówkę, moglibyśmy kupić sobie dubeltówkę w chwili obecnej, yy, która zadawałaby sześć razy cztery, więc zróbmy to, zróbmy w ten sposób i liczmy na jakąś lepszą broń, yy, bo nic innego nie możemy kupić tak naprawdę. I z dubeltówką będzie lepiej, czyli w sumie wróciliśmy do tego, co robiliśmy kiedyś. <laughs> Ale to jest sprawdzone, to jest sprawdzone, to jest coś, co jest sprawdzone. <laughs> Ja uwielbiam dubeltówkę na jednorękim, bo dubeltówka... Tak mi się kojarzy, że jak masz jedną broń, to musi być to strzelba, żeby jakby zoptymalizować wielkość obrażeń, którą jesteś w stanie zadawać. O, w sensie zmaksymalizować w sumie, no. Tak to wygląda. Jedziemy, moi drodzy, jedziemy! Proszę bardzo, cyk, cyk i we wszystkich przeciwników. Do widzenia, witam serdecznie i żegnam jednocześnie. dziewięć sekund jeszcze, bardzo fajnie. Strasznie dużo się tych przeciwników zrobiło, to jest piąta fala. Dziwne trochę. No dobra, może ja się nie znam po prostu. sto czternaście. Uwaga, lecimy w coś lepszego. Coś lepszego. Prędkość ataku może być. Wymieniamy. Siekacz. Mm-mm, nie, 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 dubeltówka. To lepszy, będziemy mieli fioletową. Ale nie wiem, jaka jest szansa na minigana czy cokolwiek innego. Teraz bijemy po dziewięć. Ja nie mam żadnych obrażeń dystansowych, przypominam, to jest podstawowy, jakby surowy damage shotguna. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szósty poziom na szóstej fali, no to tak standardowo mniej więcej. Zaraz będziemy sobie jakoś to przeganiać, bo jeszcze trzydzieści sekund. Cyk, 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 cyk. Mogę stać w miejscu. Z tymi obrażeniami na tej fali nie muszę się nawet poruszać. A tak. Dobra, teraz już się muszę poruszać. Teraz już się musiałem poruszyć w jakikolwiek, w jakimkolwiek stopniu. Dobrze jest na razie, dajemy sobie radę. E, drzewko, może jakiś itemek? Niespecjalnie, rozumiem. Gra mnie nie kocha w tym momencie. Gra stwierdza, Krystian troluje, po prostu troluje. Totalnie troluje w tym momencie. Inżynieria, obrażenia, niech będzie obrażenia zwykłe. Upiorny krzemień. Bardzo upiorny. Upiorny. Czy gra sobie ze mnie żartuje w tym momencie, naprawdę? Na siódmej fali mam czerwonego shotguna? Naprawdę. Na siódmej fali. Normalnie czasami przez całą grę nie mam, w sensie wiadomo, mam wtedy więcej broni danych, ale... Come on. Gra troluje w tym momencie. Ja tak uważam totalnie, że to jest trolling. W ogóle to czemu jestem? Jestem głupolem. Stań se tu, Krystian, i nawet nie musisz nic robić. Możesz się, nie wiem, kawy napić. To to będzie najlepsze rozwiązanie. O.
O tak, długie sesje gamingu wymagają kawy. A, gdzie we mnie strzelacie, gałgany? Nie można tak robić, nieładnie. Ósmy poziom. A! Prawie we mnie wjechał, kurde. osiem sekund, drzewo rozwal. Dobra, drzewo nie dało mi nic. Ała, walnęło mnie. Ale to nie problem, bo i tak zbieram itemy. Uuu, nice. dwieście pięć mamy. W ogóle największy problem to będzie taki, że jak w końcu dostanę ten przedmiot, to i tak pewnie będę musiał czekać daną turę, żeby w ogóle móc coś kupić. Prędkość ruchu, prędkość ataku, bardzo przyjemnie. Wieżyczka zapalająca, dalej nie. Miotacz ognia! To jest spoko, testujemy. Biorę miotacz ognia i nie interesuje mnie nic innego. O, jest drugi, ale niebieski, beznadzieja. A właśnie, od czego to ma obrażenia? To jest od żywiołów? Od żywiołów, okej. Śmiesznie. Niech będzie. Eee, jak działa miotacz ognia? <laughs> O Jezus! <laughs> O, to był naj... to była najlepsza wymiana. Eee, powiem tam, powiem wam tak. <laughs> Miotacz ognia to nie jest moja ulubiona broń. W sensie podpala to przeciwników, <laughs> ale to jedyne co robi. <laughs> Naprawdę. Fala ósma. Krystian wziął yy, palnik zamiast sprawdzonego shotguna i w tym momencie już, o, w tym momencie już praktycznie ginie. dwadzieścia pięć sekund do końca. <laughs> Jaka była szansa, że to zrobię? Żadne przedmioty, jedna, jeden przedmiot. Dobra, jednoręki, słuchaj. Mm, spróbujmy tym razem z na przykład z kosą błyskawic. Nie wiem, z czym będę dobry, w sensie mówiąc szczerze, tak naprawdę. Właśnie, nie graliśmy jeszcze rąbaczem. Zagrajmy rąbaczem na niebezpieczeństwie dwa. Dalej. Ciach, ciach, ciach. <laughs> Jestem jak typowy rzeźnik. <laughs> Uwielbiam to, uwielbiam po prostu. Uwielbiam takie testowanie gierek. Pyk, pyk. I a czy zadziała to? Kiedy dostanę jakiegoś tam minigana? Kiedy dostanę coś tam? Pyk, pyk. Dawać mi to, bo ja potrzebuję expa. Pierwszy poziom wbiłem tylko. Yy, trafienie krytyczne może być. Drugi rąbacz mi się trafił. Niech będzie. Niech będzie. Czy będę w stanie dostać kolejny rąbacz? No, jak go kupię? Nie mogę go nawet kupić, jest zablokowane. Dobra, kupmy jakieś przedmioty. Ciasto, bo jest tanie. Drzewa nie kupimy, rąbacza kolejnego też już nie kupimy. Taśma, paralizator. Mamy niby tak dużą... Chyba że... Nie, no to musi być jakoś fizycznie zablokowane, nie? To musi być jakoś fizycznie zablokowane, że na przykład można minigana czy jakąś tam broń trafić dopiero po jakiejś fali, żeby nie było, że na początek. No bo to są takie unikatowe bronie, których nie możemy wybrać na sam początek rozgrywki. Tylko musimy z nimi jakby poczekać. W ogóle, ej, to bije po dwanaście, to nie jest takie złe, szczerze mówiąc. Jeśli chodzi o to. Całkiem szybko zadaje obrażenia. Fajnie. Żaden materiał się nie ostał. Eee, zasięg, inżynieria, wyssane życie, szansa na unik. Same dobre rzeczy. Prędkość ataku już lepiej.
Dziwny duch. Yy, prędkość ataku, to się zawsze przydaje, niech będzie. Sztylet, wysysane życie, prędkość. A tak raczej średnio bym powiedział. Zdobywane doświadczenie? A raczej tak też średnio. Soczewka, no nie wiem jakie będę miał finalnie bronie, bo mogę sobie iść wiadomo w, nie wiem, w, w jedną, ale tego, mam jakiś ogień i przypaliły mi się oczy, tak mam to rozumieć? Jestem jakąś pszczołą, czy, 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 czy osą, czy czymkolwiek. Który mam? O, który mam poziom? Trzeci? Trzeci, dobra. Wbijamy czwarty, to jest pewne. W tym momencie wbijamy czwarty. O, idą szybcy. <laughs> Tak, dostałem obrażenie. Czasami za takie pierdoły się dostaje obrażenia w tej grze. Pyk i czterech. I pyk, i jeszcze was, i tu, i cyk. sześćdziesiąt i czwarty. Wyssane życie. Prędkość ataku jednak, mimo wszystko. Dobra, niech będą szanse na trafienie krytyczne. Nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego, dalej nic ciekawego, dalej nic ciekawego. Jest miecz, który jest nietypowy, ale mieczem już graliśmy, to jak najbardziej. I nie ma nic więcej. Dobra, wydałem cały hajs, czemu nie? Chodź tu. No. Ciach. Fajne, że wąże mam na hita. To mi się bardzo podoba. Tylko największy problem, że muszę do nich podchodzić, żeby im cokolwiek zrobić. Dobra. Ale przynajmniej te przychodzą w dużych grupkach. A! Zapomniałem, że to strzela. Dobra, to nie jest aż takie przyjemne. E! Chwila, spokojnie. Nie, nie wszyscy po... Znaczy po kolei, no. O, przedmiot mi wypadł. To aż szok, kurde. Ja tu zbieram tylko itemy, spokojnie. Dobra, jest. Dwa itemy wypadły. Regeneracja. Wezmę. Prędkość ataku też wezmę, bardzo chętnie. Szybkość, zasięg, inżynieria. Wezmę szybkość, bo nie wiem, na co mogę jeszcze trafić, szczerze mówiąc. E, nic, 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 nic. Dalej miecz! Gra jakby ewidentnie chce mi popchnąć miecz. Teraz deskę próbowała mi wcisnąć, już miałem deskę. Deska nie sprawdzała się u mnie. Pyk, pyk. Przy tej prędkości chyba oni nie są w stanie nawet mi zadać obrażeń, szczerze mówiąc. Ale i tak robię uniki z jakiegoś tam przyzwyczajenia. Co prawda strzelające jednostki to już zupełnie coś innego. Okej, są w stanie mnie uderzyć. Czyli są wysta- O, znowu mi przedmiot wypadł. Jaka była na to szansa? Jaka była na to szansa, kurde? Są te biegające jeszcze jednostki, które też będą problematyczne. Eee, którą mamy falę? Piątą. To tutaj jest trochę więcej przeciwników na pewno. Za każdym razem. Dobra, pyk, pyk. Wystarczy w dobrym momencie się ustawić i damy radę ich tutaj klepać, ale to nie jest jakieś tam idealne ułożenie. Dobra, sto dwadzieścia siedem. Eee, szczęście. Może być, czemu nie? Eee, <laughs> szczęście. Regeneracja zdrowia. Może być regeneracja zdrowia. Co dostaniemy więcej? Mistrzostwo, miecz. Gra bardzo chce, żebym został wojownikiem, bo daje hełm wojownika, daje miecz. Pomnik. Też fajnie, ale ja jednak jakieś, jakaś inna broń. Miecz chyba po raz czwarty, nie mam pojęcia. Piła tarczowa też śmiesznie, ale jednak nie. Nie preferuję piły tarczowej, chociaż zagram kiedyś medykiem na piłę tarczową. Za pięć dostałem na starcie. O, ja już na hita ich nie ściągam.
Ja już ich na hita nie ściągam. O kurde, no to już jest większy problem. <laughs> Tym bardziej, że nie mam broni dystansowej. Może powinienem spróbować z bronią dystansową, a nie. Jestem po prostu cymbałem. <laughs> O Jezu, ile tego tu jest. <laughs> Te biegające mnie nienawidzą. O nie, trzeba uciekać. Mam już, dostałem jakieś tam zdrowie. Ała! Proszę we mnie nie wjeżdżać, nie podoba mi się to. Dostałem awans. Pyk, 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 pyk. <laughs> Kurde, siedem sekund do końca. Dobra, dwadzieścia zdrowia mam. Jeszcze jestem w stanie coś tu pocisnąć. Dobra. Prawie zginąłem, ale było warto. Regeneracja, idealnie. Taczka, tak. Taczką jakbym mógł atakować przeciwników, to byłbym dopiero zadowa- zada- zadowolony. E, materiały to raczej nie coś dla mnie w tym ranie. Luneta. Miecz po raz piąty! Jest rąbacz lepszy, ale nie stać mnie, więc nie kupię go. <laughs> Groźny króliczek. Groźny króliczek jest na pewno groźny, ale mi nie pomoże. W chwili obecnej zadając dziesięć jest... O Jezus, jak mnie... Jak on mnie zbił w tamtym momencie. Jezu, co tam się stało, nawet nie wiem. Idziemy do drzewa. Drzewo pomoże mi się uleczyć, bardzo ładnie. Perfekcyjnie. O Jezus, bieg- są te biegające, zapomniałem. Eee! Nie wszyscy po kolei, w sensie nie wszyscy naraz. Ała! Spokojnie, mam regenerację, ale nie aż tak dużą. Ała! No dajcie mi spokój na chwilę, Jezus. <laughs> Do widzenia, nie biegajcie na mnie, nie podoba mi się to. Jeszcze ci we mnie strzelają. Ała, bo zaraz zginę! Spokojnie, o Jezus, piesek jest. O Jezus, trzy zdrowia. Krystian, jesteś gałganem totalnym. Rozwal drzewo, bo zginiesz, zaraz zgin... No i zginąłeś. Pięknie, perfekcyjnie. Jeszcze raz. Dobrze, jakaś może broń dystansowa w takim razie. Yy, broń typu S M G. To jest perfekcja. S M G jest zawsze dobre. Czemu tło jest inne? Okej, nieważne. Pyk, pyk, pyk. Strzelam sobie w przeciwników. Przeciwnicy sobie przychodzą do nas. To jest fajne. S M G jest przyjemne. Mia- mógłbym S M G... Może to będzie znak, że będę w stanie wymienić S M G na miniguna. I to będzie coś. Chciałbym z miniguna zagrać albo na przykład na wyrzutnie rakiet. W sensie to oba to są dystansowe. Tak mi się przynajmniej wydaje, że oba są dystansowe. Ciężko stwierdzić. Dobra, mamy le- minimalnie lepszego tego. Niech będzie. Kolejny pistolet maszynowy. Wow. No. Fenomenalny, fenomenalny po prostu. Możemy grzyba sobie wziąć na przykład. Dziwny duch też może być. Będziemy mieli jakąś tam regenerację, to sobie coś poradzimy. Jakieś tam bronie palne. Jestem rośliną. Przeciwnicy nie powinni mnie rozpoznać, bo jestem, jestem przego, przebrany za roślinę. Nie powinno tak być. Gra jest tego, gra jest oszukana.
Dobra, ładnie. Cyk, cyk, w jedną, w drugą. Yy, wbiliśmy drugi poziom, trzeciego już raczej nie wbijemy, chociaż widzę, że tutaj więcej przeciwników się zrespiło troszeczkę. O, drzewko. Bardzo ładnie, cyk, cyk, cyk. I tyle. Połowę poziomu wbiliśmy. Yy, obrażeń, szansa na unik. Niech będzie obrażenia. Yy, możemy sobie kupić dziwnego ducha, możemy sobie kupić grzyba i wymienić. Mieć upiorne berło. Obrażenia od wybuchów. To bym wziął! W sumie wezmę to, bo nie wiem, czy nie trafię wyrzutni, a kosztuje mało. O Jezus, zapomniałem, że zaczynam z, z, z tym, z, małą, z małym poziomem zdrowia. Ale spokojnie, nie mamy jeszcze aż tylu przeciwników, żebym musiał się tego bać. Więc to jest spoko. Kolejni przeciwnicy, kolejne pieniążki. E, może wbijemy nawet kolejny poziom w tym momencie jakoś. Byłoby fajnie, szczerze mówiąc. Bić kolejny poziomik, bo miałbym szansę na jakieś kolejne te e, drzewko bez szczęścia do itemu. No dawać, dawać więcej przeciwników, to będę w stanie... Jest! Wbiłem dwa poziomy. Kozak. Bardzo fajnie. Idealnie. Jest poziom czwarty. Mm, obrażenia w walce wręcz nie. Jednak jakby były dystansowe, to byłbym bardziej zadowolony. Pancerz, no dobra, niech będzie. Prędkość ataku też jest zawsze przyjemna. Od wybuchów weźmiemy, bo wydaje mi się, że to będzie ok. W sensie, jeśli, jeśli uda... Drugie od wybuchów, to ma, mam nadzieję, że gro mówisz mi o przeznaczeniu w tym momencie. Zasięg też, bo wszystkie bronie dystansowe są na zasięg. Liczę na to, że gra daje mi taką przepowiednię na zasadzie, że będzie to minigun albo wyrzutnia. <laughs> Bardzo bym chciał. Zobaczymy, co z tego całego wyjścia, z tego całego podejścia, o, nam wyjdzie. Rozwalmy sobie drzewko. Drzewko chciałem rozwalić. Jezus, ile wy macie zdrowia, że ja muszę tyle w was strzelać teraz. Która to jest fala? Czwarta. Drzewko! Dobra, nie udało się. Drzewko! Jezu, ile drzewek. A! Prawie we mnie trafił, szalony. Kurde, wariat. Piąty poziom, na czwartej fali. Może być, może być, może być. Więcej drzew. Dalej bez szczęścia. O, już się skończyła fala. Bardzo szybko. Zasięg, prędkość ataku, to się zawsze przydaje. Okulary też poproszę. Przydadzą się. <laughs> Drzewa giną po jednym ataku. Może być, bo mają całkiem sporo. E, sterydy. Mm, nie, dubeltówka, broń palna, a już tak nie jestem w stanie nic zrobić. E, no wyglądam troszkę inaczej. Minimalnie. Minimalnie inaczej. Dobra, zbieramy to wszystko. Razy dwa, bo tam jeszcze z pięć zostało. Razy dwa. No i już nic. To zbieramy. Drzewka giną po jednym hicie. Bardzo przyjemnie. Teraz jakby się jeszcze drzew więcej respiło, to też byłoby fajnie w sumie. O, tam jeszcze drzewo jest w rogu. To ja sobie idę po to drzewo w takim razie. Ale niestety nie wypadło mi nic z drzewa. Nie mam szczęścia do itemów. To nie jest run pod szczęście, który już robiliśmy, a jeśli go nie widzieliście, to oczywiście obejrzyjcie go w poprzednich odcinkach. To jest proste. Boże, przeciwnicy są jacyś szybcy, albo ja jestem strasznie wolny. Jedno z dwóch! Na pewno jedno z dwóch. Drzewo? Z drzewa nic nie wypadło. Liczyłem, że na sam koniec coś wypadnie, ale nie, wymieniamy. Obrażenia w walce wręcz. No tak, Krystian zawsze chce iść w, w coś zupełnie innego, no to gra mu da coś takiego, trzy procent szybkości. Pistolet maszynowy dostałem drugi. Niech będzie. Zawsze to coś.
Ym, cena przedmiotów, niech będzie za dwadzieścia siedem. Kajdanki. I miałbym mieć dziewiętnaście zdrowia. Kto to widział? Kto to widział? Ciekaw jestem, co to będą ci elitarni, szczerze mówiąc. Co to będą te elitarne przeci-, ci elitarni przeciwnicy. Bo wydaje mi się, że to może być dosyć ciekawe. Pierwszy raz tak naprawdę to zobaczę. Tak naprawdę to strasznie testujemy w tym odcinku, bo testujemy jednorękiego pod jakąś jedną broń. Testujemy sobie oczywiście te elitarne. Musimy najpierw do nich dotrzeć oczywiście. Z S M G będzie zdecydowanie łatwiej, tylko że na razie nie zadajemy jakoś wybitnie dużo obrażeń. I mamy tylko jedno S M G, warto wspomnieć. Z shotgunem mi się wydaje, że było łatwiej, bo tak zmaksymalizowaliśmy ilość obrażeń z jednego tego shotguna, że, że było po prostu łatwo, a tu nie jest tak łatwo. Bo strzelamy po prostu jakimś... no... Szybko strzelamy, ale mało. Dobrze, jest. sto sześćdziesiąt uzbierane. Bardzo mało zdrowia też mamy. Szansa na unik, jaką mamy obecnie? Zero. Bardzo duża. Prędkość ataku. Yy, no, więc zapomniałem, że my mamy już prędkość ataku, ale no, nieważne. Yy, regeneracja. Bardzo mała, więc nie, nie kupujemy. Prędkość ataku. Luneta, obrażenia dystansowe. To mogłoby być fajne, szczególnie jeśli byśmy dostali jakąś fajną broń dystansową. Cyk, cyk, cyk. Normalnie stanąłbym sobie tu w rogu i strzelał, ale wydaje mi się, że jestem w stanie być ściśnięty przez ilość przeciwników, która będzie tu przychodziła. Szczególnie właśnie jak przyjdą ci biegający, to oni będą bardzo problematyczni, więc zostaje mi jedynie bieganie w kółko. Czyli to, co wychodzi mi najlepiej. Albo nie najlepiej, w zależności od sytuacji. <laughs> A, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Slalomem między przeciwnikami. A! Piesiak mnie dotknął. A! Na dół. Mam trzynaście zdrowia, nie zawaham się. Item wypadł, o kurde. Jestem w szoku. Jesteśmy strasznie wolni. I to tak totalnie wolni. Mega totalnie, totalnie wolni. Dajcie mi mini... Jak się wkurzę strasznie, jak dostanę minigana i zginę z nim. To się wkurzę trochę. Dobra, jest. sto czterdzieści pięć uzbierane. Szansa na trafienie krytyczne. Biorę! Jak najbardziej. Wymianka, obrażenia dystansowe, niech będzie. Okulary przeciwsłoneczne. Też biorę. dziesięć. trzynaście. szesnaście. Kolejne obrażenie od wybuchów. Chyba na deskę se przerzucę. A! Dobra, już nie biegajcie na mnie we dwójkę, bo się trochę boję. Nie, nie tak do końca, ale trochę się boję. Dobra, strzelamy w tych plujków. Żeby nie było. Jest drzewo! Z drzewa nic nie wypadło. Potwierdzone info, jakby co. Kolejne drzewo. <laughs> Ale przynajmniej rzeczy do leczenia lecą, nie? Jakby... Wydaje mi się, że tych drzew jest więcej, bo ja nie mam żadnego... Czy ja mam kupione, że, że więcej drzew się respi na mapie? Nie jestem pewien, czy mam kupione coś takiego. Dobra, kolejne drzewko. Pyk, pyk, pyk. Przynajmniej ci mali przeciwnicy... Sam w niego wbiegłem. Przynajmniej ci mali przeciwnicy już w miarę na hita giną. Szczerze... No sam w niego wbiegłem znowu! Jezus, jestem głupolem totalnym. Sam wbiegam w przeciwników. Ja mówiłem, że jestem głupi, nie? I to właśnie się pokazuje idealnie w tym momencie. Drzewo. Dobra, sześć sekund zostało. Nie chcę tutaj z wami działać za bardzo, więc wejdę tylko pozbierać te materiały. Dziękuję. sto siedemdziesiąt sześć.
sześć procent szybkości, to się na pewno przyda. Bierzemy obrażenie od wybuchów, go. Siekacz. Pociski mają osiemdziesiąt procent szans na eksplozję po trafieniu. I po trzydzieści siedem bije? Sprzedaj, kup, go. Skoro mam już tak obrażenia, na koniec fali zbieranie zwiększa się. No tak, potrzebuję tego akurat na tym ranie. Mutacje, jakieś inne rzeczy, tego nie potrzebujemy. Idziemy. Mamy siekacza, dawać z tym siekaczem. Wybuchy, eksplozje przyjemności. O tak, no dobra, teraz jest trochę lepiej, szczerze mówiąc. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jest trochę lepiej. Tylko że przeciwnicy są w miarę też szybcy, ale ja jestem też szybki, jeśli chodzi o strzelanie. Ej, teraz idzie naprawdę konkretnie, mi się wydaje. Stańmy se w rogu. Puf, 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 puf. Ej, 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 czyżbym znalazł coś dobrego? Obrażenie od wybuchów piętnaście procent większe. Bijemy po trzydzieści siedem, w sensie nie wiem dlaczego. Wydawało mi się zawsze, że siekacz jest słabą bronią. Ale no, o kurde. Powiem wam, że jestem w szoku, że dajemy sobie radę w ten sposób. Tylko czemu nie dostajemy materiałów w tym momencie? Czy one naprawdę się blokują i nie ma, nie ma tam potem możliwości zrespienia ich? Tak to wygląda? Mieliście rację? Znak zapytania? Widzowie mieli rację? Znak zapytania? Czy tak to działa? <laughs> Że widzowie mają rację zawsze? Czy wy zawsze musicie mieć rację? Kurde, nie możecie czasami być w błędzie, nie wiem? Nie oglądać tutoriali na zagranicznym YouTubie? Plus osiem zbierania. Przetwórz! Regeneracja. Zasięg. Zasięg brzmi dobrze. Wysysane życie. Obrażenia dystansowe. Brzmi też fajnie. Świnia skarbonka też brzmi spoko. Yy, fasolowy belfer też brzmi spoko, szczerze mówiąc. Biorę. Pistolet maszynowy. Well, chyba nie. Rakieta. Na Marsa. Czemu nie? Jaką, jaką, jaką mam regenerację? Beznadziejną, to nie bierzemy. Skrzynka na narzędzia! Ca. Jeśli chodzi o to, to nie. Tu też nic nie, nie wygląda dobrze. Dobra! Elo. <laughs> Mam wyrzutnię rakiet. <laughs> Woo! Lecimy z tym! Nice. O kurde, osiemdziesiąt i sześćdziesiąt coś w jedną. Dobra, staję w rogu, w nosie was mam. <laughs> O Jezus. Tylko przydałyby się... Dobra, muszę iść w dół. E, przydałyby się na pewno, z tego co mi się wydaje, po tym co, jak, co, co gram w tym momencie, e, to przydałoby się szybsze troszkę chodzenie, żeby móc tego. E, nie wiem, czy można zrobić większy wybuch. W sensie, żeby była, żeby był większy obszar wybuchu. Bo jeśli by był w stanie, to byłoby super. O Jezus, dostaję, dostaję dużo obrażeń. O Jezus, mam dwadzieścia trzy sekundy jeszcze.
Nie, nie, nie byłem w stanie przejść. <laughs> Nie byłem w stanie przejść. Dostałem wyrzutnię w momencie, w którym nie byłem w stanie zrobić nic więcej. A, no ale przynajmniej gra miała rację z tym dynamitem. Miała rację. E, nie wiem też, czy dotrwaliśmy w sumie do tej, do, do dziesiąta fala, chyba w jedenastej miały, mieli być elitarni przeciwnicy. No cóż, przetestowaliśmy przynajmniej, że y, tak łatwo minigana czy wyrzutni nie dostaniemy, jeśli chodzi o to, więc musimy troszkę posiedzieć, trochę poekspić. Wydaje mi się, że ten, y, ten pistolet plazmowy, czy nie pamiętam jak on tam był, no robił robotę i to bardzo fajną, więc może powinniśmy nim spróbować. A póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam oczywiście na Enebę, gdzie możecie w pierwszym linku w opisie kupić bardzo fajnie, bardzo fajnie gierki i bardzo tanie, jeśli chodzi o to oczywiście. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, jeśli podobał się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, trzymajcie się ciepło, no i cześć!